Żeby już rozwiać wszystkie wątpliwości i ewentualne nieporozumienia, mówimy o dostępie bez recepty dla zainteresowanych od piętnastego roku życia w górę.
Polskę obiegła wieść o możliwej legalizacji nabycia tabletki dzień po bez recepty. Wiele osób uważa, że jest to jak najbardziej odpowiedni krok i że jest to coś, za czym powinny opowiadać się wyłącznie kobiety. Inni uważają, że jest to bezpodstawna ingerencja w życie i krytykują młody wiek, w jakim będzie można nabyć tabletkę. Jakie jest stanowisko Kościoła na ten temat? Zaraz dokładniej przyjrzymy się tej sprawie. Przy okazji wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych poprzednich filmików, w którym analizujemy pierwszy wywiad z premierem, gdzie również porusza ten temat, jak również ten dotyczący aborcji. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. I jak? Gotowi? No to zaczynajmy. Projekt ustawy dotyczącej zmiany dostępności tabletki dzień po znalazł się w wykazie prac legislacyjnych Rady Ministrów. Projekt zakłada zwolnienie antykoncepcji awaryjnej, czyli tak zwanej pigułki dzień po, z wymogu uprzedniego otrzymania na nią recepty. Premier Donald Tusk ogłosił, że celem tej zmiany jest umożliwienie Polkom samodzielnego decydowania o sobie, co oznacza, że pigułka dzień po będzie dostępna bez recepty. Zmiana w ustawie ma przywrócić stan sprzed lipca dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to antykoncepcja hormonalna stała się dostępna w Polsce tylko na receptę. Planowane wejście przepisów w życie przewidziane jest na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ciekawym może być też fakt, że w Unii były tylko dwa kraje, w których jej zakup w aptece bez recepty nie był legalny. Była to Polska i Węgry. Premier ogłosił, że prace nad projektem ustawy dotyczące tej pigułki zostały sfinalizowane i projekt zostanie wysłany do Sejmu. Zgodnie z projektem antykoncepcja awaryjna będzie dostępna bez recepty dla osób powyżej piętnastego roku życia. Dla osób poniżej tego wieku nadal będzie wymagana recepta.
Żeby już rozwiać wszystkie wątpliwości i ewentualne nieporozumienia, mówimy o dostępie bez recepty dla zainteresowanych od piętnastego roku życia w górę. Dla tej grupy koncep-, kon-, antykoncepcja awaryjna będzie dostępna bez recepty. Chodzi o jeden konkretny specyfik, y, nazwany w ustawie EllaOne.
Premier wyraził nadzieję, że ustawa nie napotka na obiekcje ani próby wetowania na etapie prac w parlamencie i u prezydenta. Zaznaczył, że bezdyskusyjne jest, iż lek powinien być powszechnie dostępny. Sprawdźmy więc może, czym te tabletki właściwie są i w jaki sposób różnią się od podobnych od siebie tak zwanych tabletek porannych.
Od lipca dwa tysiące siedemnastego roku były one sprzedawane wyłącznie na receptę. Tabletki te to rodzaj antykoncepcji awaryjnej, mającej zapobiegać zajściu w ciążę poprzez zmiany w błonie śluzowej macicy, uniemożliwiające zagnieżdżenie się zarodka. Powinna być stosowana po niezabezpieczonym stosunku płciowym lub gdy inna metoda antykoncepcji zawiodła. Skuteczność takiej tabletki jest bardzo wysoka i wynosi dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, ale nie powinna być stosowana regularnie jako metoda antykoncepcji. Może powodować krótkotrwałe efekty uboczne, takie jak nudności czy złe samopoczucie. Tabletki poronne, w przeciwieństwie do tabletek dzień po, służą do przerywania już istniejącej ciąży, nie stanowią metody antykoncepcji, ale aborcji farmakologicznej. Ich skuteczność jest zbliżona poziomem do tych najpopularniejszych i działają przez nasilenie skurczów macicy lub zablokowanie wytwarzania progesteronu. Co zabawne, zostały objęte tymi samymi obostrzeniami co dzień po, dopiero w dwudziestym pierwszym roku. Ich przyjęcie może wiązać się z nieregularnością miesiączek oraz innymi efektami ubocznymi. Tabletki dzień po są dostępne w aptekach, ale obecnie wymagają recepty. Jak pisze T V N dwadzieścia cztery, tabletki poronne nie są w ogóle dostępne w polskich aptekach. Możliwe jest jedynie zamówienie ich z zagranicy. Zgodnie z polskim prawem sprowadzenie takich tabletek na własny użytek jest legalne. Zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami prawa karane jest natomiast tak zwane pomocnictwo w aborcji, a więc udzielenie innej osobie pomocy w przeprowadzeniu aborcji. Skąd pojawiają się tak głośne głosy sprzeciwiające się tej metodzie? Sprawdźmy więc, jakie mogą być jej konsekwencje. Tabletka dzień po jest generalnie uważana za bezpieczną metodę antykoncepcji awaryjnej. Jednakże istnieją potencjalne ryzyka i skutki uboczne związane z jej stosowaniem, szczególnie jeśli jest przyjmowana często. Niektóre udokumentowane negatywne skutki uboczne lewonorgestrelu, aktywnego składnika tabletki Plan B, obejmują znaczny przyrost masy ciała, depresję, powiększenie torbieli jajnikowych, chorobę pęcherzyka żółciowego, wysokie ciśnienie krwi, zaburzenia oddechowe oraz zwiększone ryzyko ciąży ektopowej. Jest to ciąża nieprawidłowa, w której komórka jajowa przemieszcza się wolniej i zagnieżdża się poza macicą, czyli tak zwana ciąża pozamaciczna. W niektórych przypadkach te skutki uboczne mogą prowadzić do dalszych problemów zdrowotnych, w tym zaburzeń odżywiania i depresji klinicznej. Ważne jest, aby zauważyć, że te ryzyka mogą się zwiększać przy częstym stosowaniu tabletki. Chociaż producenci Planu B sugerują, że może być stosowana tak często, jak jest to potrzebne, istnieją ostrzeżenia radzące ograniczyć jej użycie lub unikać jej całkowicie w niektórych przypadkach. Z kolei według Pandia Health nie ma poważnych zagrożeń związanych z częstym stosowaniem tabletki dzień po. Jednakże pigułka może nie działać efektywnie, jeśli jest stosowana powtarzalnie, co wiąże się z ryzykiem niezamierzonej ciąży. Skuteczność pigułki zależy od momentu cyklu menstruacyjnego kobiety.
Do typowych skutków ubocznych należą nudności, wymioty, nieregularności menstruacyjne, zawroty głowy, biegunka i tkliwość piersi. Nie zaleca się jej częstego stosowania jako substytutu bardziej skutecznych metod długoterminowej kontroli urodzeń. Opinie są bardzo różne.
EllaOne to nie jest metoda antykoncepcyjna. To może mieć skutki antykoncepcyjne, ale częściej ma skutki poronne. No i drugie zdanie, w przypadku ciąży nie spowoduje on jej przerwania. Spowoduje. Do zajścia w ciążę zachodzi jeszcze przed zagnieżdżeniem dziecka w macicy. W tym momencie mamy do czynienia z nowym człowiekiem, więc zastosowanie tego preparatu owszem spowoduje śmierć dziecka, spowoduje przerwanie ciąży.
Jesteście może ciekawi, jakie stanowisko ma na ten temat Kościół. Episkopat również wyraził swoje stanowisko na temat tabletki dzień po. Rzecznik Konferencji Episkopatu Polski, ksiądz Leszek Gęsiak, skrytykował te projekty. Podkreślił, że dla Kościoła aborcja jest przerwaniem ludzkiego życia, a życie zaczyna się od poczęcia. Kościół nigdy nie zaakceptuje aborcji, która jest poważnym wykroczeniem przeciwko życiu ludzkiemu. W odniesieniu do antykoncepcji awaryjnej, rzecznik episkopatu odwołał się do opinii bioetyka Piotra Kieniewicza, który stwierdził, że pigułka dzień po ma zarówno działanie antykoncepcyjne, jak i wczesnoporonne. Rzecznik episkopatu zaznaczył również, że ochrona życia nienarodzonych nie powinna być przedmiotem sporów politycznych. Ksiądz Sebastian Picur, znany z TikToka, porównał dostępność pigułki do zakazu sprzedaży napojów energetycznych osobom nieletnim, co wywołało liczne komentarze w sieci. Zdaniem księdza, logika, która pozwala na dostępność pigułki dzień po, od piętnastego roku życia, podczas gdy energetyki są dostępne od osiemnastego roku życia, jest niezrozumiała. Internauci wskazali natomiast, że energetyki mają negatywny wpływ na zdrowie, podczas gdy pigułka dzień po jest środkiem awaryjnym zapobiegającym ciąży. Kwestia kościoła jest tu jednak raczej taką formą ciekawostki dla zainteresowanych. Kontrowersje wynikają przede wszystkim z faktu, że lek dostępny jest już od piętnastego roku życia. Wiele osób zauważa, że młode kobiety mogą nie być jeszcze na tyle dojrzałe i odpowiedzialne, by podejmować tak poważne decyzje jak ta. Ale żeby zachodzić w ciążę i posiadać dzieci, już są odpowiedzialne? Premier wypowiedział się na temat dostępności pigułki dzień po. Jego zdaniem, według jednoznacznych opinii medycznych, piętnaście lat to wiek, od którego nie ma zasadniczych przeciwwskazań medycznych do stosowania tej pigułki. Premier wyjaśnił, że ustalając granicę wieku na piętnaście lat, rząd kierował się wskazaniami medycznymi. Dodał, że pigułka będzie dostępna bez recepty i łatwo dostępna zarówno dla dorosłych, jak i dla osób powyżej piętnastego roku życia. Premier Tusk podkreślił, że celem ustawy jest ułatwienie dostępu do antykoncepcji awaryjnej, zwłaszcza dla niepełnoletnich, które najbardziej potrzebują tego rodzaju środków. Wypowiedź premiera była odpowiedzią na pytanie dziennikarzy dotyczące bezpieczeństwa stosowania pigułki dzień po przez młode kobiety. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że jest to waszym zdaniem odpowiednie posunięcie ze strony rządu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka.